Siemka wszystkim. Dzisiaj wytestujemy sobie kolejną wyrzutnię od Super Powera. Tu mamy Explosive Girl. Cena takiej wyrzutni to sześćdziesiąt złotych. Ech, fajna graficzka. Zaraz kichnę. Chyba. To mnie ostatnio, kurde, alergia bierze chyba. Także kodzik Q R posiada. Tu mamy dwadzieścia milimetrów przez... Kurde, bo tutaj ląd zakrył te kaliber. A tu jest chyba jeszcze jeden. Nie, sam. To jest taki slash. No bo to jest dwudziestka tylko. Tak, dwadzieścia. dwadzieścia milimetrów. Neku mamy tutaj dwieście czterdzieści osiem gram. I teraz tak. Brokatowy crown. Przechodzący w czerwone peonie. Zielone peonie i biały stroboskop. Gold willow, złote willow. Kurde, nie wiem, co to jest to willow. I crackling. Tutaj znowu jest ten gold willow, yy, przechodzący w czerwony kolor. Peach peony and orange peach. To jest chyba jakiś brzoskwiniowy peonie. I pomarańczowe perełki. Czerwone kokosy. Chyba kokosy, bo to jest red coco. I złote chryzantemy. Także takie są tutaj efekty. Certyfikat posiada. Jeszcze raz wam pokazuję. Tak wygląda wyrzutnia. Bardzo fajnie. Także co? Zapraszam do oglądania.
Ale co wy robicie?
Dobra, lecimy z wyrzutnią Explosive Girl.
G?
Girl!
Jo.
Lecimy z wyrzutnią, jak zapalniczki nawet nie wziąłem.
Brawo ty. Ja, ja.
Idźcie może lepiej za, za auto. Albo czekaj. Trzeba wziąć kamienie. No ja żem tu kurde jeszcze nawet nie przygotował. Ale widzę, że tu są jakieś duże kamienie. Trzeba po prostu je wziąć. Jeden. Drugi. Będzie oparcie dobre dla wyrzutni. Dobra. Się nagrywa.
Aha, bo tu jest ta fontanna. Czekajcie, kurde, ciekawe, czy coś da zbliżyć.
Jakby le... Albo jakby samolot. Nie, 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 nie.
O, to było fajne. Kurde, powiem, że mam, że kozacka wyrzutnia. Explosive. Co wybuchająca dziewczyna. No powiem wam, że dosyć dużo efektów. Długa. Na Sylwestra nawet. No powiem wam, bardzo fajna wyrzutnia. trzydzieści sześć strzałów. Nie za długie, nie za... Nie za wolne, nie za szybkie. O, tak można powiedzieć. Dobra, to by było na tyle. Jeśli się filmik podobał, subskrybuj, lajkuj, udostępniaj. Dzięki, do następnego razu.
A teraz co? Co wybieramy teraz?